Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Ula Dębska i Michał Malinowski mają się ku sobie? Ula Dębska, trzydzieści lat i Michał Malinowski, dwadzieścia siedem lat. Wci nie ujawnili, co naprawdę ich beczy. Choć kreska w serialu Pierwszami, bo nie grali pary, prywatnie Urszula Dębska i Michał Malinowski z tygodnia na tydzień coraz bardziej zbli kreska ali się do siebie. Do niedawna tylko o tym plotkowano, jednak dziś bodzi aktorzy spędzaj ze sobą coraz więcej czasu. Widać to najlepiej choćby w internecie. Mokreska na tam znalazł mnóstwo Z D J ze wspólnych prywatnych wyjazdów. Do związku jednak oboje konsekwentnie się nie przyznaj. Michał Malinowski zapytany, czy jest ju kreska usidlony, odpowiada do przewrotnie. Z moim sercem rukreska nie bywa. W ogóle go nie rozumiem. Czasem wariuje, czasem się uspokaja, mieje się w rewi. To on zarazi przyjaciół B K pasji do kreska eglarstwa, które od wielu lat jest jego sposobem na kreska życie. Natomiast Ula, która jest instruktor snowboardu, w zaledwie pięć dni nauczyła go jeździć podczas ostatniego wypadu w góry. Pojechali my trzy osoby w ekip do Włoch i w ciągu tych paru dni, mimo licznych upadków, opanowa B miast na desce. Teraz czerpi ju kreska tylko przyjemność szalectwa na stokach, opowiada Michał. Jak wienie się, ju kreska niedługo oboje wyruszaj wraz z przyjaciółmi w rejs po Morzu Północnym. Czy wróć z wakacji jako oficjalna para?